Siemanko ludziska, z tej strony Polski Termit i dzisiaj was zapraszam do mojego pierwszego oficjalnego vloga na moim kanale, który będzie miał temat, no, dobra, w którym będziemy rozmawiać o maniakach komputerowych. Ale najpierw chciałabym podziękować jednej wyjątkowej osobie, która zainspirowała mnie do tworzenia na YouTube. Jest tak, jest to Multi. Bardzo Ci dziękuję, Multi. Tak na pewno wiem, że tego nie oglądasz, ale dziękuję Ci za to, że byłeś dla mnie inspiracją, że w młodym wieku można nakręcić taką, można stworzyć taki super kanał. Naprawdę dziękuję Ci po prostu. Więc tak, jak mówiłem, pierwszym tematem naszego oficjalnego vloga, ponieważ poprzedni film na moim kanale był to odcinek dziennikarski, tak, ponieważ mój kanał będzie głównie tworzony z myślą o filmach dziennikarskich. W tym pierwszym oficjalnym vlogu chciałbym porozmawiać o maniakach komputerowych. Osoby uzależnione od komputerów cechują niespanie po nocach, nieskupienie się na nauce, atakowanie wysokich wieżowców w Ameryce, a najgorsze! Ataki na szynszyle. A oto 5 przykładów, jak pozbyć się uzależnień. Pierwszy. Zapisać się na karate. Dwa. Chować się w bunkrze w lesie. Trzeci. Usunąć ich ze znajomych na Facebooku. Przykład czwarty. Kupić czołg. A najgorsze. Zmusić ich do czytania
książek.
To już koniec mojego pierwszego szybkiego vloga. I tak, na początku, teraz już tak na serio, chciałbym przeprosić Cię, Multi, za to, że kopiuję twoje gesty, twoją stylówę, ale naprawdę ona jest zajebista.
Training in your room when there was torchlight, hone that form to get you ready for the big fight. Every single day in the home night, creepers out prowling.
Prawdziwy kanał dojrzewa powoli.
Look at me, look at Take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna tear through you. Bring it.
Nie teraz idę czołgiem!
Gather your stuff. Yeah, let's take back the world.
Baby, tonight, grab your sword, armor, and gold.
It's on.
Take your revenge. So fight, fight like it's the last, last night of your life. Show them your fight. 'Cause baby, tonight, the creepers try to steal our stuff again.